Większość firm zaczyna od końca. Chcą automatyzować, ale nie wiedzą co. I przez to dużo tracą. Nie mają procesów, mają ludzi. Kasia od wszystkiego, Paweł od ogarniania i taki cytat. Twórzmy stanowiska, nie ludzi. Pokazuje on, że dobrze działająca firma, która chce się skalować i czerpać inne korzyści, powinna być oparta na systemach, a nie na personaliach. Bo taka Kasia odejdzie i zabierze całe know-how, no i firma będzie miała problem. I to właśnie teraz wychodzi, gdy te wszystkie firmy chcą się automatyzować, no ale nie wiedzą do końca nawet sami chyba co. I najprawdopodobniej to skończy się tak po prostu, że ta firma przepali budżet, straci pieniądze i nie będzie czerpała żadnych korzyści z tej automatyzacji. Dlatego zanim cokolwiek zautomatyzujesz, powinieneś zrobić te dwie rzeczy. Po pierwsze, zidentyfikuj proces, który warto zautomatyzować, a po drugie, zmapuj go. Krok po kroku, bez żadnych skrótów. Naprawdę to nie musi być idealne, ale musisz wiedzieć, jak wygląda ten proces, żeby później włożyć tam technologię. Od razu podkreślę jedną rzecz. Mapowanie nie równa się automatyzacji, ale jest zawsze jej pierwszym krokiem. Bez tego po prostu nie ruszysz dalej, a jeśli ruszysz, to z ogromnym ryzykiem straty pieniędzy na nieefektywne po prostu wdrożenie. Cześć, nazywam się Julia Jakubowska, interesuję się sztuczną inteligencją i biznesem, a w tym filmiku pokażę Ci, po co w ogóle mapować procesy przed automatyzacją, jak wybrać idealny proces do zmapowania, jak go wizualnie rozpisać krok po kroku, nawet jeśli nie masz żadnego doświadczenia. Dam Ci także narzędzia, które Ci w tym pomogą i dostarczę Ci pod koniec filmiku gotowy szablon, który możesz użyć, aby samodzielnie rozpisać Twój pierwszy proces od razu po zakończeniu oglądania tego filmiku. A więc szybko jeszcze wytłumaczmy sobie, czym w ogóle jest proces. Jest to zbiór połączonych ze sobą czynności, które następują jedna po drugiej, mają swój początek i koniec, a także prowadzą do konkretnego efektu biznesowego, które przebiegają zazwyczaj w sposób powtarzalny. Natomiast mapa procesu to jest po prostu rozrysowanie tego procesu, dzięki czemu mamy przejrzystość, kto, gdzie, kiedy, co robi. I tak jak wspomniałam, mamy wtedy przejrzystość działania. Firma staje się także bardziej skalowalna i jest możliwość optymalizacji, bo już tak ogólniej mówiąc, poza automatyzacjami, to jak już mamy rozpisany ten proces, no to jest łatwiej na przykład wprowadzić nowego pracownika do zespołu, bo ta osoba ma jasne instrukcje, jak ma postępować. I tak samo właśnie działa automatyzacja. Ona musi wiedzieć, co zrobić. Możesz sobie myśleć, że to jest taki twój pracownik, który nic totalnie nie wie, nic nie potrafi i musisz go pod siebie ułożyć. Gdy mamy taką mapę procesu, to możemy wprowadzać do firmy różne zmiany, na przykład właśnie automatyzację, bez chaosu, bez utraty pieniędzy, czasu i energii. A więc dobre zrozumienie i uproszczenie procesu to jest klucz do niższych kosztów wdrożenia automatyzacji, bo technologia zawsze zastępuje jakiś krok w procesie i jeśli Ty nie masz tego procesu, no to nie ma co zastąpić. Jak zmapować proces krok po kroku? Teraz spójrzmy na to tak ogólniej, za moment zagłębimy się głębiej w każdy z tych kroków. Więc po pierwsze zdefiniuj proces, po drugie zbierz zespół i to jest jeden z najczęstszych błędów, że jakaś osoba za, zaczyna się za, zabiera się za mapowanie procesu, w którym ona w ogóle nie uczestniczy.
I tak naprawdę Ty na przykład możesz myśleć, że coś się dzieje w jakiś sposób, a Kasia robi to w zupełnie inny sposób, więc zbierz wszystkich ludzi, którzy są zaangażowani teraz w ten proces. Wybierz Twoje narzędzie, a następnie zacznij zbierać dane, zadając odpowiednie pytania. Rozpisz odpowiedzialności, decyzje i narzędzia używane na każdym etapie tego procesu. A więc jak wybrać idealny proces do automatyzacji? Po pierwsze, musi on być powtarzalny, czyli musi dziać się często i mniej więcej w podobny sposób, na przykład wysyłka faktur, przyjmowanie zamówień, jakieś odpisywanie na pytania na czacie. E, oczywiście mając dzisiejszą technologię możemy na przykład wdrożyć agentów A I, z tym, że musisz mieć tą świadomość, że to już jest wtedy mniej przewidywalne. To znaczy wdrażając automatyzację, ty masz gwarancję, że wszystko będzie działać w taki sposób, w jaki ty to ułożysz w tym procesie. Natomiast wdrażając agentów A I, oni sami podejmują pewne decyzje, więc tutaj jest już troszeczkę mniejsza ta przewidywalność. Ten proces powinien być także ustandaryzowany, czyli mieć jasno określone kroki bez jakichś większych wyjątków, bez kombinowania. Tak jak powiedziałam, da się to ominąć, no ale tutaj już jest e, Twoja decyzja, czy się na to zdecydujesz. Ten proces powinien także zabierać zespołowi dużo czasu, a jego działanie powinno przekładać się na realne korzyści biznesowe, czy to na przykład sprzedaż, obsługa klienta, generowanie ofert. Automatyzacja takich właśnie procesów odciąża zespół z rutynowych działań i ma szybszy zwrot z inwestycji. Powinna być także możliwość określenia, kiedy ten proces się zaczyna, a kiedy kończy. A jakie narzędzia są najlepsze do mapowania procesu? No według mnie na początek przede wszystkim prostota, czyli naprawdę nawet kartka i długopis wystarczy. Weź po prostu kartkę, strzałkami połącz kolejne etapy, zaznacz kto za co jest odpowiedzialny, jakie narzędzia i tak dalej. Ja wiem, że to brzmi archaicznie, ale naprawdę to jest świetny start. Lepiej zrobić to, niż nic nie zrobić. No ale jeśli już chcesz jakieś narzędzia cyfrowe, no to my na przykład z naszymi klientami używamy Miro. Canva też jest bardzo dobrym narzędziem, wiem, że dużo osób ją używa, więc będzie prościej Ci po prostu zacząć. Jest też Lucidchart czy Draw kropka I O, to ostatnio jest troszeczkę bardziej skomplikowane, a gdybyś chciał się bardziej zagłębić w temat, to istnieje nawet cała metodologia mapowania, czyli B P M N. To najbardziej uniwersalna notacja dla profesjonalistów, ale my wróćmy do podstaw, bo zależy mi, abyś po zakończeniu oglądania tego filmiku rozpisał swój pierwszy proces. Więc jeśli żadne z tych narzędzi, które Ci tutaj przedstawiłam, nie są Tobie znane, to nie rozmyślaj, nie analizuj, które wybrać, nie trać na to Twojego czasu. Ja wybiorę za Ciebie, wybierz Canvę, też pod koniec odcinka dostarczę Ci darmowy szablon, który jest właśnie w Canvie ze względu na to, że dużo osób kojarzy to narzędzie. Więc musisz rozpisać jak najbardziej szczegółowo każdy etap tego procesu. Jeśli nie chcesz skorzystać z mojego gotowego szablonu, to użyj do tego tak zwanego swimline'u. Zadawaj odpowiednie pytania i Twoim ulubionym od dzisiaj pytaniem powinno być, co się dzieje dalej. Pierwsze pytanie to gdzie zaczyna się proces, czyli co jest tak zwanym triggerem, co włącza ten proces, tak? Co powoduje, że on się zaczyna. Następnie właśnie co się dzieje dalej, co się dzieje dalej, co się dzieje dalej, kto jest zaangażowany w każdy etap, jakie są punkty decyzyjne, jakie są narzędzia użyte właśnie w, na danym etapie procesu, gdzie pojawiają się jakieś opóźnienia, trudności, jakie informacje są przekazywane pomiędzy tymi etapami. No i na końcu zweryfikuj mapę. Przejrzyj wszystko jeszcze raz sam, jeśli tylko Ciebie dotyczy ten proces lub z osobami, które są w niego zaangażowane i wprowadźcie wszystkie niezbędne poprawki. Tak jak obiecałam, mam dla Ciebie gotową planszę do mapowania procesu, którą znajdziesz w opisie. Wystarczy, że ją skopiujesz i zaczniesz wypełniać, dzięki czemu będziesz mógł szybciej przejść do wdrażania automatyzacji i realnie oszczędzić Twój czas i Twoje pieniądze. I pamiętaj, nie musisz być perfekcyjny, naprawdę nie komplikuj. Nie chodzi o to, żeby mieć perfekcyjną notację, chodzi tylko o to, żeby całość była przejrzysta, spójna i logiczna. A jeśli chciałbyś uzyskać koncepcję automatyzacji w Twojej firmie, to kliknij link w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!